Mam 28 lat i od 6 lat jestem z moim mężem, a od 3 jesteśmy małżeństwem. Poznaliśmy się jeszcze podczas studiów podyplomowych i wtedy zakochałam się w nim bez pamięci. On naprawdę był i wciąż jest najlepszym partnerem, jakiego mogłam sobie wymarzyć. Zawsze dbał o mnie, wspierał mnie, kiedy miałam depresję, troszczył się zarówno o drobiazgi, jak i o te największe sprawy w naszym życiu. Każdego dnia mówił mi, jak bardzo mnie kocha, jak bardzo jestem dla niego ważna, a ja zawiodłam go w najgorszy możliwy sposób. Kilka miesięcy temu przeprowadziliśmy się do innego kraju. Wszystko było dla nas nowe. Inna kultura, brak znajomych, brak pracy. Ja znalazłam zatrudnienie, ale on wciąż szukał. Każda jego odmowa bolała nie tylko jego, ale i mnie. Cała ta sytuacja była dla nas ogromnie trudna. W pracy poznałam mężczyznę w moim wieku. Na początku była to zwykła rozmowa, próba nawiązania znajomości. Ale z czasem przyłapałam się na tym, że coś mnie do niego ciągnie. Nawet powiedziałam o tym mężowi, że mam takiego małego crusha. On mi zaufał, a ja, zamiast zatrzymać to od razu, brnęłam dalej. Zaczęło się od niewinnych wiadomości, ale szybko zamieniło się w czterodniową wymianę flirtów i dwuznacznych treści. Na początku czułam ekscytację, potem ogromne poczucie winy, a mimo to nie potrafiłam przerwać. Po 4 dniach w końcu poczułam się okropnie. Zrozumiałam, że złamałam jego zaufanie i zniszczyłam coś, co budowaliśmy przez lata. Od tamtej pory żyję z poczuciem winy. Miałam różne myśli, żeby to ukrywać do końca życia, żeby szukać dowodów, czy on kiedykolwiek mnie zdradził. Oczywiście nie znalazłam niczego, a w końcu zostałam sama ze świadomością, że zawiodłam najlepszego człowieka na świecie. Patrzę mu w oczy, gdy mówi, że jestem jego największym szczęściem i serce mi pęka, bo wiem, że go skrzywdziłam. Przez długi czas zastanawiałam się, kiedy i jak mu o tym powiedzieć. Bałam się, że jeśli zrobię to teraz, w momencie, gdy walczy o nową pracę, całkowicie go załamię. W końcu zebrałam się na odwagę i wyznałam mu prawdę. Najpierw myślał, że chodziło tylko o wiadomości. Było mu przykro, ale próbował to zaakceptować. Ale kiedy powiedziałam, że wysyłaliśmy sobie również zdjęcia, zobaczyłam w jego oczach coś, czego nie zapomnę do końca życia. Zawód, smutek, pękające serce. Powiedział tylko, nie powinnaś była tego robić. Przepraszałam go tysiące razy. Odpowiedziałam na każde jego pytanie. To była najtrudniejsza rozmowa w moim życiu. On powiedział, że nie odchodzi, ale że od teraz muszę być z nim absolutnie szczera. Poprosił mnie, żebym nigdy więcej tego nie zrobiła.
Zgodziłam się na terapię par i zapisałam nas do kliniki. Wiem, że nigdy nie wybaczę sobie tego, co zrobiłam. Na koniec, jeśli oglądając to macie swoje doświadczenia albo rady, jak naprawić taką sytuację, proszę, podzielcie się nimi w komentarzach. Wasze słowa mogą naprawdę pomóc, a jeśli chcecie usłyszeć więcej takich prawdziwych historii, zasubskrybujcie kanał.